Cześć i czołem, witam Was serdecznie. <clears throat> Tutaj chciałbym troszeczkę taką odskocznię zrobić od czołgów. Chciałbym Wam zaprezentować gierkę, która nazywa się The Path of the Exile. Jest to, można powiedzieć, no coś w rodzaju Diablo. Nawet może i powiem, że to jest to hack and slash identyczny jak Diablo. Jednak z tego, co bardzo wielu z Was orientuje się, Diablo miało być tak wielkim hitem, jednak zostali w sumie, jeśli chodzi tutaj o cały świat, grupa nielicznych, którzy grają w Diablo 3 i którzy uważają, że gra jest naprawdę rewelacyjna, jest hitem i w ogóle, i w ogóle wychwalana pod niebiosa. <clears throat> Otóż słuchajcie, tą gierkę, którą tu widzicie, w sumie już wiedziałem o niej około, no nie wiem, roku temu, z tym, że to były zamknięte beta testy. Teraz można normalnie sobie w nią pograć. Co jest najlepszą i najfajniejszą rzeczą w tym wszystkim, to to, że w tą grę nie musimy wrzucać dosłownie ani grosika. Wszelkie rzeczy, które są tak zwane te mikropłatności, to są rzeczy typu, oczywiście tutaj kupujemy punkty, jakieś zwierzaki, jakieś tam bzdety, jakieś umiejętności, których naprawdę nie trzeba kupować, bo no, jeśli dobrze rozbudujemy postać, naprawdę, naprawdę nie są to nam jakieś potrzebne super rzeczy. Co jeszcze? Na pewno jeśli chodzi tutaj porównanie Diablo a tej gry, no to Diablo niestety się no, chowa, no niestety chowa się pod na przykład względem takim, zobaczcie, ile tu jest pasywnych skilli na drzewku. To jest raz, ale uwaga, uwaga, zmniejszam to wszystko, proszę bardzo. Zobaczcie. To są wszystko umiejętności. No jest ich tutaj, nie liczyłem, ale przypuszczam, że będzie ich tutaj lekko ponad 500 albo i więcej. I tutaj naprawdę, żeby dobrze rozbudować postać, musimy naprawdę pochodzić po forach, poczytać o buildach postaci, bo tutaj, żeby nie skłamać, jest coś takiego, gdzie to było? Jest coś takiego jak Evasion Rating, nie wiem, co to jeszcze dokładnie jest, ja po prostu teraz włączyłem sobie tą grę po jakimś, nie wiem, 2 miesiącach przerwy. 27 poziom wojownika mam. I tutaj Evasion Rating jest, tu jest Armor i zgodnie, w zależności jakie używamy, jakich itemów, czyli na Armor czy na Evasion Rating, Musimy tak rozbudować postać. Co jeszcze? Tutaj mamy powkładane gemy, czyli kamienie, które możemy sobie za darmo ściągać i wkładać w dany ekwipunek. I jest to za darmo. To nie ginie, możemy sobie wyciągnąć, włożyć inny, ale tu chodzi o ten sam kolor. Każdy ten kamyszek daje jakieś tam umiejętności. Ja wam tutaj pokażę. <clears throat> Przejdziemy sobie. Też jest spoko. Bardzo, bardzo się przyjemnie gra. Coś się dzieje cały czas. Jak to w sumie w hack and slashu. Niestety ja mam tutaj mały problem, bo mam stary monitor i świeci mi tutaj słońce i naprawdę widzę wielkie G. Co jest jeszcze fajną rzeczą, to to, że tutaj w lewym dolnym rogu widzicie buteleczki potion, healing potion i ich się nie kupuje w sklepie. To działa na zasadzie takiej, że jeśli stracimy energię, ja wam zaraz tu spróbuję to pokazać. Te buteleczki mamy w pasku na stałe, z tym, że one się różnią tylko i wyłącznie wielkością, my je znajdujemy i sobie wkładamy tam w pasek. I teraz ja bym chciał tutaj wam pokazać, że mnie trochę obili. Niech mnie obiją. No ale coś im to nie idzie za bardzo. No dobra, troszeczkę energia mi zeszła. I teraz zobaczcie, klikam jedynkę i zobaczcie na buteleczkę numer 1. Ona ubyła. I teraz z chwilą, kiedy my walczymy, bijemy tych gadów, napój się napełnia. I tak jest cały czas. Co do bossów, muszę powiedzieć, że na początku byłem taki sceptyczny. Mówię, najprostszy poziom. No tutaj przechodzę tą grę na najprostszym poziomie. Takie słabe, słabe bossy. No co się później okazało? Tacy słabi wcale oni w dalszym etapie gry nie są, bo trzeba naprawdę się troszeczkę napocić, żeby ich zniszczyć. I naprawdę jeśli ktoś jest miłośnikiem Diablo, jeśli pamiętacie stare czasy PSX-a, czyli konsoli pierwszej Sony PlayStation 1, tak zwanego Szaraka, ta gra na pewno przypadnie mu do gustu i naprawdę gorąco polecam. Jest naprawdę co robić. Same te skille, zabawa z tymi skillami, z tymi różnymi rzeczami to jest naprawdę super sprawa. O, tutaj pokażę wam mniej więcej, jak wygląda używanie tych.
Zamrażanie. To właśnie te kamienie mi to dają. Co my tu jeszcze mamy? Spark. Dobra, Sparka. To jest jakaś elektryczność. A, jeszcze co chciałem wspomnieć, to to, że te kamienie, które widzieliście, które wam pokazywałem w ekwipunku, one podnoszą swój poziom, jak się walczy. To widzicie po prawej stronie ekranu. Taki żółty pasek to jest właśnie poziom danego kamienia, który właśnie mi się podnosi, który tam wchodzi w ten pasek exp i jak dojdzie do końca, ja podnoszę jego poziom, klikając na niego i mamy wyższy poziom kamienia, który nam daje po prostu lepszą umiejętność. Tam podnoszą się statystyki i parametry tej umiejętności. Tak więc jeśli ktoś z Was zechce sobie zagrać, czy zaplanuje grę, dajcie mi znać, popykamy razem. Można w kooperacji grać. Jeszcze użyjemy T, to jest Heavy Strike. Zobaczmy, jak to wygląda. No, dosyć, dosyć. Tu jest jakiś boss. To Heavy Strike'a na niego oczywiście. Żeby to jakiś efekt był. Dawaj, chodź tu. Bardzo dużo, bardzo dużo sypie się <coughs> sorry, żółtych i niebieskich przedmiotów. Mamy naprawdę duży wybór, jeśli chodzi o ekwipunek do wyboru. Może nie przesadziście.